Panie Andrzeju, za nami gala w Spodku. Jedna z najlepszych, o ile nie najlepsza w historii polskiego boksu zawodowego.
Ja myślę, że tak, to, to widowisko zostanie na długo w pamięci kibiców. Przede wszystkim e, ja chciałem tu podziękować panu Bogusławowi Baksikowi, który tą galę, znaczy nie, to nie jest gala, to było wielkie wydarzenie, zorganizował. Kapitalna sceneria, wspaniałe walki, a przede wszystkim myślę, że jest to początek tego, co czeka polskich kibiców. Takiego powrotu Tomka Adamka wszyscy oczekiwali. Było to nam potrzebne dla środowiska, szczególnie po porażce Krzysztofa Włodarczyka, którego bardzo, bardzo żałujemy. I myślę, że jest to początek no, wspaniałej dalszej kariery Tomasza Adamka.
Zandukeli i Mariusz Sendrowski wypadli dzisiaj z poniżej oczekiwań. Szczególnie Mariusz zawiódł.
No nie miałem okazji oglądać Mariusza, mówi, że miał trochę kłopoty zdrowotne, natomiast Zandukieli jest doskonałym zawodnikiem, wspaniale się prezentował w trakcie przygotowań, natomiast w walce nie potrafi opanować po prostu napięcia emocjonalnego i to dzisiaj było widać. Po raz pierwszy był na deskach, natomiast no, jest to zawodnik, którym trzeba chyba bardziej pracować w sferze psychiki niż powiedzmy w sferze motory, motoryki bokserskiej.
No właśnie, jak jeszcze oglądając go z czasów amatorskich, nie ma sobie równych, jeśli chodzi właśnie o sprawy motoryczne, ale on strasznie chaotyczny ma, jest chaotyczny styl boksowania i ciężko, już parę osób próbowało to zwalczyć, nie da się.
Mówi pan o...
O Zandukeli.
Ja myślę, że tutaj napięcie emocjonalne i pewne jakby uspokojenie tego zawodnika w następnych walkach może przyniesie określony efekt. Bo jak powiedziałem, no, ambicje, które ma ten zawodnik, są bardzo duże i ten zawodnik bardzo solidnie podchodzący do, do całokształtu wydarzeń jego kariery sportowej i będziemy mu się starali na pewno pomóc, żeby był pięściarzem bardzo dobrym, a ma ku temu odpowiednie predyspozycje.
Dzisiaj z do, bardzo dobrej strony zaprezentował się Piotr Wilczewski, szczególnie jeżeli chodzi o jego kondycję, mógł spokojnie bić się dalej. Tydzień temu Christian Scanavia zdobył mistrza Europy, jest to bardzo przeciętny według mnie bokser. Myślę, że miałby szansę.
No na pewno tak. Są takie rozważania, aczkolwiek w stosunku do Wilczewskiego nasz promotor, pan Bogusław Baksik, ma trochę odmienne plany, to możliwości są. Dobrze się stało dzisiaj, że Piotrek wygrał, bo Djamel Sellimi nie jest zawodnikiem łatwym, jest bardzo trudnym do boksowania. Także to jest duży sukces Piotrka. Poza tym no, ma w tej chwili siedemnaście walk, siedemnaście wygranych, trzy lata kariery zawodowej. Jest to czas, żeby tego typu walki mu organizować.
Ale w wywiadzie dla naszej strony stwierdził zaraz po walce, że on może spokojnie zrobić wagę średnią.
Myślę, że tak. Taką opcję żeśmy rozważali. Biorąc pod uwagę jego warunki fizyczne, myślę, że kategoria średnia była najbardziej optymalna dla niego.
W tej chwili chyba jest mocniejsza, super średnia nawet niż średnia.
Tak, ale Piotrek przy tej swojej, powiedzmy, Piotrek nie dysponuje jakby gwałtownym, nokautującym ciosem. Jest zawodnikiem boksującym no, w oparciu o kombinację ciosów, o, o powiedzmy takie wyczucie czy wchodzenie w tempo w akcji przeciwnika. I myślę, że w kategorii średniej, jeśli e, poprawi jakby częstotliwość zadawania ciosów, wydłuży kombinację, będzie zawodnikiem naprawdę bardzo groźnym.
E, myśli pan, że Wojtek Bartnik może przynieść jakieś sukcesy dla grupy w twelve rounds, czy to będzie tylko po prostu nazwisko?
No, Wojtek Bartnik na pewno mimo prawie zbliżania się do czterdziestki jest zawodnikiem dalej niewyboksowanym, powiedziałbym to w sensie takim emocjonalnym. Jeśli się przy, przygotuje solidnie i będzie boksował bardziej regularnie, bo to jest taki zawodnik, że on musi często boksować, to myślę, że jeszcze może spokojnie boksować. czterdzieści lat nie zamyka jego kariery sportowej. Poza tym weźmy pod uwagę, że on miał roczną przerwę. Samymi sparingami, przygotowaniem nie zniweluje się pewnych napięć emocjonalnych, które powstają przed walką.
Słyszały się plotki o przejściu do pana grupy, do pana, do twelve rounds, e, braci Kwie, Kwie, Kwiecińskich.
Nie, na ten temat nic mi nie wiadomo. Jest.
To, to, to tylko plotki, tak? A co z Mariuszem Wachem?
Mariusz Wach przede wszystkim cieszymy się, że wraca do zdrowia po bardzo trudnej kontuzji lewej ręki. We wrześniu zobaczymy go już w ringu.
Myśli pan tak prywatnie, Andrzej Gołota ma, ma jeszcze szansę na jakieś poważniejsze tytuły?
Myślę, że tak. Szkoda tylko, że nie trafił na swojej drodze takiego promotora, jakim jest Bogusław Baksik trochę wcześniej, bo pewien przebieg jego kariery sportowej trzeba było szybko zamknąć. Przypominam sobie, jak po dwóch walkach z Riddickiem Bowe'em, wtedy kiedy był na topie emocjonalnym i jeśli chodzi o zainteresowanie, zaserwowano mu na dzień dobry Lennoxa Lewisa. Także ten sposób myślenia pokazuje, że nie wszystko, co, co, co się świeci, to złoto.
E, decyzja Tomka Adamka o przejściu do Cruiser to tylko jego decyzja, czy wasza wspólna?
No ja myślę przede wszystkim zawodnika. Zawodnik podejmuje decyzję, zawodnik wybiera trenera. Natomiast powiem szczerze, że jeszcze nam trochę czasu brakuje na pewno, żeby poprawić niektóre partie mięśniowe Tomka. Widać to było dzisiaj w różnicy muskulatury, prawda, na tle Pinedy. Tomek dysponował dużą szybkością, ruchliwością, przede wszystkim kapitalnym refleksem i wyszkoleniem, ale myślę, że jeszcze w tej kategorii musimy troszeczkę popracować nad przede wszystkim e, wzmocnieniem pasa barkowego, to jest bardzo ważne. I to jest w zasadzie pierwszy cel, jaki będziemy robili.
No właśnie, w tej chwili Cunninghama i Maccarinelliego mógłby wypunktować według mnie, ale z takim Mormekiem byłoby ciężko jeszcze w tej chwili, chyba zasoby fizycznie jest jeszcze.
Ja myślę, ja myślę, że Mormek był zawodnikiem, to nie chodzi o fizyczną stronę Mormeka. Mormek chyba stylem pasował bardzo e, Tomkowi Adamkowi. Co do Cunninghama, jest to zawodnik boksujący bardzo zmiennie. Jeśli ma dzień, może być groźny dla każdego. Jeśli normalnie boksuje, ale Tomek jest w stanie go pokonać na pewno.
Na pewno promotorzy nie będą bardzo dążyli do tego pojedynku, ale z polskiej z strony polskich kibiców ciekawy byłby bardzo pojedynek Krzyś, Krzyśka Włodarczyka z Tomkiem Adamkiem. Oczywiście to wyklucza, dwie grupy raczej to wykluczają same siebie, ale byłoby to ciekawe.
Ja przyznam się szczerze, ja, to oczywiście decyzje zapadają na szczeblu promotorów. Nie chciałbym tutaj wybiegać ich pewnych sugestii. Myślę, że te decyzje zapadną. Pan Bogusław Baksik powiadomi na konferencji prasowej, jakie ma plany wobec kariery Tomasza Adamka bardzo szybko.
Z kim teraz trenuje Mariusz Cendrowski?
Mariusz Centrowski trenował z nami, w ostatnim okresie przygotowywał się do Wisły, aczkolwiek na pewno, jeśli mówimy o powiedzmy bardzo jakimś takim mocniejszym wejściem, zaakcentowania jego kariery sportowej, to trzeba mu ten proces treningowy zupełnie inaczej zorganizować.
Dawid Kowalski wrócił na stałe do dwanaście rounds.
Ja myślę, że tak. Dzisiaj ta walka miała bardzo wyrównany przebieg. Chciałbym pogratulować obydwu zawodnikom, zarówno Dawidowi, jak i Ziemlewiczowi, bo walka naprawdę była wyrównana i obfitowała w bardzo ciekawe i pozytywne momenty. To był naprawdę wspaniały boks dzisiaj w wykonaniu tych dwóch chłopaków.
Sławek mógł dzisiaj być lepszy, ale ich pierwsza walka to trochę przekręcona na korzyść Sławka.
No wtedy nie pamiętam, werdykt był w tamtym chyba we Włocławku. Wydawało się wszystkim, że zwycięzcą powinien zostać właśnie Dawid Kowalski. Dzisiaj ten, ta walka ze względu na zacie, zacie, zaciętość jej przebieg miała bardziej wyrównany charakter, chociażby ja nie muszę przesiedzieć punktację sędziów, bo to mnie da większy, jakiś lepszy obraz tego, w jaki sposób ta walka została sędziowana. Aczkolwiek powiem tylko tyle, doskonały pojedynek.